Cześć, witajcie na kanale megadyskont.pl, a dzisiaj razem z całym psim patrolem zrobimy mały challenge na układanie puzli w wersji 3D. Hej, Chase, Chase, widziałeś już? Zrobili puzzle z naszą podobizną. Super, prawda? Przywieźli je dzisiaj rano. No dalej, otwórzmy i spróbujmy je wreszcie ułożyć. Och, Marshall, Marshall, nie mamy czasu na takie niepoważne rzeczy. Nie będziemy układać puzli. Możesz zrobić to dopiero po pracy, jak będzie tu jakaś ważna akcja i nikogo z was nie będzie na posterunku, to będziemy musieli poważnie porozmawiać. Hej, Chase, widziałeś te puzzle? Słyszałam, bo Marshall mi opowiadał już cały tydzień, jak to on bardzo czeka na puzzle. Zwłaszcza, że my jesteśmy na tych puzzlach. To co, będziemy dzisiaj wszyscy razem je układać? O nie, ty jesteś już kolejna, która chce ułożyć dzisiaj puzzle. Powiedziałem Marshallowi, że może układać puzzle po pracy. Inaczej to nie ma mowy. O, tu jesteście! Woohoo, super! O nie, Tracker, co ty znowu nawyprawiałeś? Wyrzuciłeś puzzle! Hej, przynajmniej teraz mamy wszystkie puzzle do ułożenia. No dalej, zróbmy to, otwórzmy puzzle. Zobaczcie, jak świetnie wyglądają. Otwieramy, woohoo, i wszystkie wysypane. Spójrzcie, jak się mienią. Hej, Chase, widzisz? To przecież ty! Mam pomysł, mam pomysł, słuchajcie. Może zrobimy taki challenge. Podzielimy się puzzlami i ten duet, który szybciej ułoży swoje kawałki, ten wygrywa! Świetny pomysł, Skye! Do dzieła! Ja będę z tobą w parze, a Tracker niech układa z Chase'em. Och, no dobrze, dobrze. Byle szybko. Musimy natychmiast wracać do swoich obowiązków. No to co, Marshall, my zaczynamy. Dalej, wybieraj puzzle. To może te z Chase'em, co? Zobacz, będzie prosto je dopasować. Tu jest głowa Chase'a, jak miga, a to chyba jego nos.
Spójrzmy. Tak, Skye, widzisz? Pasuje. Super! Udało nam się. To teraz pora na nas. Tracker, układamy. O, pierwsze dwa już pasują, ale moment, tak jest. Mamy trzeci. Na razie prowadzimy. To teraz nasza kolej, Marshall. Układajmy. Widzisz, mamy kolejną część Chase'a. O, i nawet więcej. Coraz więcej puzli. Hej, czas połączyć puzzle. Patrzcie, te kawałki do siebie pasują. Ło! Super, widzicie? Mamy teraz większą część. O, Marshall, Marshall, patrz! Mam kolejne dwa puzzle do ułożenia. Widzisz? Pasują, juhu! No, Tracker, to nasza kolej. Środkowy puzzle jest nasz. Super, dobrze nam idzie. Ten u góry, tutaj, z lewego rogu. Świetnie. No i wydaje mi się tak. Ten jest na dole. To teraz my, Marshall. Ten puzzle pasuje tu. Świetnie. I jeszcze jeden. Chyba mamy dobrą pasę. Zobacz, jak nam idzie. Ten jest tutaj. I mam jeszcze jeden. Znalazłam. Zobacz, udało nam się kolejna część. No to teraz nasza pora. Tracker, trochę już mi się udało zauważyć. Zobacz. Te puzzle są tu. Chyba się wkręciłem. Te jeszcze tutaj. No i ten puzzle. I ostatni nasz puzzle, widzisz? Wygraliśmy, Tracker! Pozbyliśmy się wszystkich puzli. Hej, a ja myślałam, że wy nie lubicie układać puzli. Przegraliśmy, Marshall. Chase i Tracker nas pokonali. No to nasze trzy ostatnie puzzle. Dobra. Są praktycznie gotowe. Wszystko ułożone. Wow! Przed chwilą specjalnie dla Was bohaterowie z serii Psi Patrol ułożyli puzzle w wersji 3D. Challenge udało się wygrać Chase'owi i Trackerowi. W komentarzu napiszcie mi, za kogo trzymaliście kciuki i czy takie puzzle w 3D są dla Was proste do układania. Pamiętajcie też o kciukach w górę i zasubskrybujcie kanał. Pa, pa!